Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, następuje to, o czym mówiłem Państwu wcześniej. Są konsekwencje, że Zbigniew Ziobro w takich koronkowych rękawiczkach wkopywał swoich podwładnych, swoich przyjaciół, swoich kolegów i to, że używał Pegasusa i kontrolował wszystkich, chcąc mieć haki. Słuchajcie Państwo wypowiedź jego bliskiego przyjaciela, kolegi.
Dlaczego przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości Donald Tusk nie miał postawionych zarzutów? Dlaczego Donald Tusk nie miał skonstruowanego aktu oskarżenia? Ludzie do dzisiaj nie mogą Prawu i Sprawiedliwości tego zapomnieć.
Mogę powiedzieć panu tak, żeby nie skłamać, a powiedzieć prawdę, ale wszystkiego nie powiedzieć. To nie mnie o to należy pytać. Gdyby to ode mnie zależało, pewna osoba odbywałaby pewnie teraz karę pozbawienia wolności.
Ja rozumiem, ale pan Ziobro jest teraz mało osiągalny, jak pan wie, no.
Pytajcie polityków, a nie profesjonalnego prokuratora.
Ja wiem, ale
Powtarzam, gdyby to ode mnie zależało,
to Tusk by siedział.
to tego nie powiedziałem.
No ja wiem, ale ja sobie dopowiedziałem jako stary komunista.
Szanowni Państwo, i jak słyszeliście tutaj, pan Święczkowski, czyli przyjaciel Zbigniewa Ziobry, człowiek, który tyle lat z nim współpracował, były szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, w wywiadzie z panem Kłeczkiem usłyszał, że to praktycznie Ziobro odpowiada za to, że bał się posadzić Donalda Tuska. Święczkowski odpłacił mu pięknym za nadobne za to, co zrobił Ziobro na komisji do spraw Pegasusa. To znaczy, że wtedy, kiedy on tak w koronkowych białych rękawiczkach rzucił winę na swoich podwładnych, kolegów, teoretycznie mówiąc, to ja, oczywiście, to ja biorę na siebie odpowiedzialność, ale później zaczął mówić tak, że no ja dopiero od państwa się dowiedziałem, że tak naprawdę to inicjatywa o to, żeby kupić Pegasusa, wyszła od szefów służb specjalnych, czyli nie od Ziobry, tylko od szefów służb specjalnych. Wkopał Wosia, bo powiedział, że on dawał pełną swobodę swoim podwładnym wiceministrom, miał zaufanie do Wosia i uważał, że no Woś ma prawo kupić Pegasusa ze środków Funduszu Sprawiedliwości. No nie miał prawa tego zrobić, złamał ustawę o finansach publicznych. Nawet pan Patkowski to <laughs> mówił, no trudno go posądzać o jakieś, wiceminister finansów, trudno go posądzać o jakieś sympatie do Koalicji Obywatelskiej czy do koalicji 15 października. Wiecie, Ziobro później oczywiście też wkopał Święczkowskiego i za to Święczkowski mu odpłaca, bo Ziobro mówił tak. Pytałem się i wielokrotnie rozmawiałem z prokuratorem, byłym szefem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, człowiekiem, który się świetnie zna na tych tematach, panem Święczkowskim. I mówił już nawet o okolicznościach, że rozmawiali w jakimś takim pokoiku u siebie, czy w jakimś drugim pokoiku za tym gabinetem w Ministerstwie Sprawiedliwości. Wielokrotnie się z nim konsultował i Święczkowski, no, wynika z tego, że jak gdyby legitymizował ten zakup Pegasusa. No to odpłacił mu teraz tutaj. Mówił też o Kamińskim. Mówił o Kamińskim, że on chodził wiele razy do KPRM i tam w warunkach, podkreślał to, w warunkach takich zgodnych z prawem dyskutowali o Pegasusie, o konieczności zakupu Pegasusa. A decyzja już zapadła taka, że ona była na schodach KPRM-u, to szybka decyzja była. No co prawda Kamiński też przychodził do niego, ale to już mniej i oni dyskutowali, ta decyzja tam zapadła. <laughs> Wiecie, to było takie, no tak jak w grupach przestępczych, tak w białych rękawiczkach i ugotował. To nie ja, ja się na tym nie znam. Ja zdałem się na tych wszystkich ludzi, którzy się znają. No oczywiście wtedy jeszcze wybronił Jarosława Kaczyńskiego, że Jarosław Kaczyński tutaj, on nie wie, kiedy się dowiedział i że nie decydował. No wiadomo, że Kaczyński doskonale wiedział o Pegasusie wszystko i Kaczyński korzystał z tych bezprawnych ataków Pegasusem na wszystkich, i na swoich ludzi, i na jego przeciwników politycznych. Po prostu czerpał pełnymi garściami. No i to jest, szanowni państwo, pokłosiem tego jest to, że ludzie z PiSu także odetchnęli, kiedy Ziobro dostał zarzuty i w sumie są zadowoleni, że Ziobro odpowie za te działania. No bo Ziobro de facto zbierał haki na bardzo dużą ilość ludzi z PiSu, no między innymi na Morawieckiego, Dworczyka, resztą on to robił. Tak. Pamiętajcie jego grę do Kaczyńskiego. Przecież jeżeli Kaczyński mu tam nie bardzo się zgadzał na to, co on chce, no to on mu odpowiadał tym nagle, że prokuratorzy Ziobry udostępniali raport o zbadaniu ofiar katastrofy smoleńskiej. Ten raport, który przychodził chyba z Wielkiej Brytanii, że tam nie było, że to nie były te obrażenia, to nie były po wybuchu. Nie było żadnego wybuchu. To było obrażenia komunikacyjne. I on to pokazywał wtedy i później już dalej nie robił nic. Trzymał to śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej. Ja nie wiem, dlaczego ono do tej pory już nie jest zakończone to śledztwo jakimiś konkluzjami. No ale zostawmy to, poczekajmy jeszcze. Mam nadzieję, że teraz już minister Żurek ma pewnie mnóstwo innej roboty, ale to też do tego jeszcze wróci. I teraz dowiadujemy się taki. Ludzie w PiS, to pan Mateusz Baczyński w Onecie. Ludzie w PiS trzymają kciuki za Żurka. O kulisach sprawy Zbigniewa Ziobry. I wiecie Państwo, Ziobro znajduje się w monstrualnych tarapatach. Za prokuraturą Żurka trzymają kciuki nie tylko przedstawiciele rządzącej koalicji, ale też dzisiejszej opozycji, czyli poprzedni koledzy Zbigniewa Ziobry. Mówi w programie Kulisy Spraw dziennikarz Newsweeka Jakub Korus. Dodaje, że były minister sprawiedliwości zbierał haki nie tylko na polityków PO, ale też na PiS. Sprawa Pegasusa i Funduszu Sprawiedliwości pokazuje, jak efektywny był to system. Ziobryści stworzyli nawet własną służbę specjalną. To prawda, ziobryści stworzyli własną służbę specjalną. Sekundę sobie Państwo, ja tylko tutaj <laughs> odpiszę, bo z przychodni do mnie dzwonili. I ja się dziwiłem się w ogóle z Jankiem, że Jarosław Kaczyński pozwolił stworzyć tę służbę specjalną Ziobry, czy ta służba miała zajmować się więziennictwem i to miała być taka służba wewnętrzna dla służby więziennej, a tak naprawdę to miała być, to jest kolejna, była kolejną służbą specjalną o wszystkich uprawnieniach służb specjalnych, włącznie z tymi kontrolami operacyjnymi, werbowaniem agentury, dokładnie wśród wszystkich, wiecie, no wystarczyło, że Jakikolwiek więzień by powiedział coś o jakiejś osobie będącej niezwiązanej zupełnie z tymi tematami, ale ta służba wzięłaby i prowadziła czynności i to się działo. Przecież oni zakupili Hermesa, zakupili narzędzie inwigilacji takie niezwykle zaawansowane, które działało w internecie, no, mogące zbierać dane o naszym stanie zdrowia, o finansach, o funkcjonowaniu w internecie, o wszystkie media publiczne, no, całą naszą historię. Przecież nasze życie opiera się w tej chwili o to. I dlatego ci posłowie PiSu nie żałują Ziobry. Nie żałują Ziobry. Wiedzą, że Ziobro miał olbrzymie ambicje, wiedzą, że wywołał konflikty i no, zachował się tak do swoich ludzi. Pamiętajcie Państwo, że ta cała sprawa związana z Funduszem Sprawiedliwości wyszła od konkurentów z tej strony sceny politycznej, czyli od Jarosława Kaczyńskiego, którzy nie mieli takich pieniędzy na swoje kampanie. Skoro radny Matecki, bo wtedy był radnym, miał kilkanaście milionów do swojej kampanii, chyba 14 milionów, czyli no więcej niż niektóre partie polityczne, to pomyślcie sobie, jakie wzbudzało to kontrowersje. Że to było robione w ramach przestępstwa, no to już jest oczywiste i o tym wiemy. I teraz to, że Ziobro okazał się miękiszonem, że Ziobro uciekł, to PiSowi wytwarza olbrzymi problem, ten wizerunek. Zwróćcie Państwo, Obajtek przyszedł. Mówił te dziwne rzeczy, ale przyszedł. Po prostu przyszedł. I to się odróżnia, ta sytuacja, od tego, co zrobił Zbigniew Ziobro. Także jak widzicie, od Ziobry nawet odwracają się jego przyjaciele, bo widzą, kim on jest. Wiecie Państwo, to jest dopiero początek. Te działania Ziobry teraz będą skupiały się na tym, że on będzie wywalał te haki w takiej desperacji. I zobaczycie, dopiero ci ludzie zobaczą, kto to jest Zbigniew Ziobro. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.